Słowa, które usłyszysz, pochodzą z objawień, które otrzymywała Maria Valdorta. Urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku we Włoszech, wychowywana była przez trudną i despotyczną matkę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku została uderzona metalowym prętem przez młodocianego przestępcę, co zaważyło na dalszym jej zdrowiu. Od trzydziestego roku życia została przykuta do łóżka, a jak twierdziła, zaczęła otrzymywać wizje i wizyty Jezusa i Maryi, a później apostołów, którzy powierzyli jej zapisywanie tego, co od nich usłyszała. Największe dzieło, poemat Boga Człowieka, został spisany w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do czterdziestego siódmego. Jest to rodzaj reportażu, w którym Valdorta jest niewidzialnym świadkiem całego życia Jezusa, a on nazywa ją małym Janem, jakby była piątym ewangelistą. Znajdują się tu szczegóły dotyczące narodzin Maryi, Jezusa, rozmowy Maryi z Józefem, spotkania prywatne i publiczne nauczania, podróże, mnóstwo szczegółów z życia oraz charakterystyka osób z Ewangelii, wstrząsająca postać Judasza, całe życie publiczne Zbawiciela. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku Pius trzynasty w czasie audiencji specjalnej udzielonej ojcom teologom zakonu serwitów Najświętszej Maryi Panny oraz opiekunom Marii Valdorty powiedział: Opublikujcie to dzieło takie, jakie jest. Nie ma potrzeby wydawać opinii o jego pochodzeniu. Kto przeczyta, ten zrozumie. Według kardynała Stanisława Dziwisza papież Jan Paweł drugi był zapalonym czytelnikiem pism Marii Valdorty. Kardynał mówił, że często widział na stoliku przy łóżku papieża Ewangelię, jaka została mi objawiona, czyli poemat Boga Człowieka. Również ojciec Pio bardziej niż tylko doradzał swej duchowej córce Elizie Lucy, aby czytała pisma Valdorty. Powiedział jej nawet stanowczo: ja nie radzę, ja ci nakazuję je czytać. I oto, co nauczał Jezus apostołów i co widziała w swoich wizjach Maria Valdorta. Wybrane fragmenty na temat małżeństwa z poematu Boga Człowieka. W religii mojżeszowej małżeństwo jest umową. W nowej religii chrześcijańskiej niech ono będzie aktem świętym i nierozerwalnym, na który zstępuje łaska Pana, czyniąc z dwojga małżonków jego współpracowników w rozkrzewianiu rodzaju ludzkiego.
Jeżeli chodzi o małżeństwa pomiędzy wiernymi Pana, to niech człowiek nie rozłącza z żadnego powodu tego, co Bóg złączył. Kiedy jedna strona chrześcijańska jest połączona z poganinem, doradzam, żeby niosła swój krzyż z cierpliwością, łagodnością i z mocą. Niech umie nawet umrzeć w obronie swej wiary, lecz niechaj nie opuszcza małżonka, z którym połączyła się za swoją pełną zgodą. Taka jest moja rada, dana dla udoskonalenia życia w stanie małżeńskim, aż stanie się możliwe w miarę rozszerzania się chrześcijaństwa zawieranie małżeństw pomiędzy wiernymi. Taki związek będzie święty i nierozerwalny i miłość będzie święta. Byłoby źle, gdyby z powodu zatwardziałości serca miało dojść w nowej wierze do tego, do czego doszło w dawnej, do zezwolenia na oddalenie i rozwiązywanie małżeństw dla uniknięcia zgorszenia spowodowanego rozpustą człowieka. Zaprawdę powiadam wam, każdy powinien nieść swój krzyż w każdej sytuacji, także w stanie małżeńskim. Zaślubiny są aktem poważnym i świętym. Aby wam to ukazać, wziąłem udział w weselu w Kanie i dokonałem tam pierwszego cudu. Ale biada, gdy małżeństwo przeradza się w żądzę i spełnianie kaprysów. Małżeństwo, naturalna umowa między mężczyzną a niewiastą, zostaje odtąd podniesiona do poziomu umowy duchowej. Przez nią dusze dwojga kochających się ludzi przysięgają służyć Panu we wzajemnej miłości. Ofiarowują Mu ją w posłuszeństwie, dla Jego nakazu rozmnażania się, aby dać Panu dzieci. Wszystkie żony dręczone boleścią pouczam, jak naśladować we wdowieństwie Maryję. Mają zjednoczyć się z Jezusem. Ci, którzy myślą, że Maryja nie doznawała udręk serca, są w błędzie. Moja matka cierpiała, wiedzcie o tym. Cierpiała w sposób święty, bo wszystko w niej było święte, ale cierpiała dotkliwie. Ci, którzy myślą, że Maryja kochała małżonka miłością oziębłą, gdyż była mu małżonką tylko duchem, a nie ciałem, podobnie są w błędzie. Maryja kochała głęboko swego Józefa. Poświęciła mu trzydzieści lat wiernego życia. Józef był dla niej ojcem, oblubieńcem, bratem, przyjacielem i opiekunem.
Czy nie czytaliście, że Stwórca u początku dni stworzył mężczyznę i niewiastę? I stworzył ich jako męża i żonę. Nie musiał tego robić. Gdyby zechciał, mógłby dla króla stworzenia, uczynionego na swój obraz i podobieństwo, ustanowić inny sposób rozmnażania się, który też byłby dobry, chociaż różniłby się całkowicie od każdego istniejącego naturalnego sposobu. I powiedział: to dlatego mężczyzna opuści swego ojca i swoją matkę i połączy się ze swoją żoną i dwoje stanie się jednym ciałem. Bóg połączył ich więc w jedno, nie są już dwoje, lecz jedno. Tego, co Bóg złączył, gdyż widział, że to jest dobre, niech człowiek nie rozdziela. Gdyby bowiem tak się stało, to nie byłoby już dobre. Mojżesz pozwolił wam na oddalenie żon. Powiedział tak z powodu twardości waszych serc, aby zapobiec przez tę praktykę o wiele poważniejszemu nieładowi. To dlatego pozwolił wam porzucać wasze żony. Lecz na początku tak nie było. Niewiasta bowiem jest kimś więcej od zwierzęcia, które, zależnie od kaprysów swego pana lub różnych naturalnych okoliczności, poddaje się temu czy innemu samcowi jako ciało pozbawione duszy, łączące się jedynie dla rozmnażania. Wasze żony mają duszę jak wy i to niesprawiedliwe, byście je deptali bez współczucia. Jest powiedziane w jej potępieniu: będziesz poddana władzy twego męża i on będzie panował nad tobą. Musi się to jednak odbywać w sposób zgodny ze sprawiedliwością, a nie przemocą, która uchybia prawom duszy wolnej i godnej szacunku. Wy, porzucając żonę, wtedy, gdy to nie jest dozwolone, znieważacie duszę waszej towarzyszki. Znieważacie bliźniacze ciało, które połączyło się z waszym. Znieważacie wszystko, czym jest poślubiona przez was małżonka. Wymagacie od niej cnotliwości, podczas gdy sami, krzywoprzysiężcy, idziecie do niej nieuczciwi, okaleczeni, a czasem popsuci. I nadal takimi pozostajecie, korzystając z każdej okazji, by ją zranić i dać upust swym nienasyconym namiętnościom. Uprawiacie nierząd z własnymi żonami. Z żadnego powodu nie możecie się odłączać od żony, z którą związaliście się zgodnie z prawem i błogosławieństwem.
Jedynie wtedy, gdy dotknie was łaska, pojmiecie, że żona nie jest posiadanym przedmiotem, lecz duszą. Ma ona zatem równe prawa jak wy. Powinna być uznana za część mężczyzny, a nie za przedmiot przyjemności. Tylko w przypadku, gdy wasze serce jest tak twarde, że nie potrafi nadać godności małżonki, którą się rozkoszowaliście jak nierządnicą, możecie ją oddalić. Usuniecie wtedy zgorszenie wspólnego życia dwóch osób bez błogosławieństwa Bożego nad ich związkiem. Wtedy bowiem nie jest to związek małżeński, lecz nierząd, który często rezygnuje z zaszczytu posiadania dzieci, bo zostają one poranione wbrew naturze lub oddalone, jakby były hańbą. W żadnym innym wypadku, w żadnym innym. Kiedy macie nieprawe dzieci z jakąś kobietą, powinniście położyć kres zgorszeniu, poślubiając ją, jeśli jesteście wolni. Nie rozważam przypadku cudzołóstwa dokonanego za szkodą dla małżonki nieświadomej tego. Święte są wtedy kamienie ukamieniowania i płomienie Szeolu. Jednak dlatego, kto porzuca swą własną, prawowitą żonę, bo się nią znudził, i kto bierze inną, jest tylko jeden osąd, to cudzołóstwo. Cudzołoży także ten, kto pojmuje porzuconą. Choć bowiem mężczyzna przypisał sobie prawo rozdzielenia tego, co Bóg połączył, to związek małżeński trwa nadal w oczach Boga i przeklęty jest ten, kto bierze drugą żonę, choć nie jest wdowcem. I przeklęty ten, kto po porzuceniu swej żony, po wydaniu jej na pastwę lęków o życie, z powodu których zgadza się ona na nowy ślub, aby mieć chleb, bierze ją ponownie, gdy zostanie wdową po drugim mężu. Choć bowiem została wdową, cudzołożyła z waszej winy i wy uczyniliście podwójnym jej cudzołóstwo. Aby nie być zawsze złym bratem, a któregoś dnia cudzołożnym współmałżonkiem, trzeba nauczyć się od najwcześniejszych lat życia szacunku wobec rodziny, organizmu najmniejszego i największego na świecie. Jest on najmniejszy w porównaniu z organizmem miasta, regionu, państwa, kontynentu. Jest też największy, bo najstarszy, bo ustanowiony przez Boga.
Gdy nie istniało jeszcze pojęcie ojczyzny, kraju, już żywe i aktywne było jądro rodziny, źródło dla pokoleń i ras. Małe królestwo, w którym mąż jest królem, kobieta królową, a dzieci podwładnymi. Czy jakieś królestwo może przetrwać, jeśli pomiędzy zamieszkującymi je istnieje podział i nieprzyjaźń? Nie może przetrwać. I naprawdę rodzina nie utrzyma się bez posłuszeństwa, szacunku, oszczędności, dobrej woli, zamiłowania do pracy i uczucia. Czy pokusa jest złem? Nie, to dzieło złego, a zamienia się w chwałę dla tego, który nad nią triumfuje. Mąż, który ma inne miłości, jest zabójcą żony, swoich dzieci oraz samego siebie. Kto wdziera się do domu drugiego dla popełnienia cudzołóstwa, jest złodziejem i to najgorszym. Podobny do kukułki, korzysta bez ponoszenia kosztów z cudzego gniazda. Kto zawodzi zaufanie przyjaciela, ten jest człowiekiem fałszywym, bo udaje przyjaźń, a w rzeczywistości jej nie ma. Kto tak działa, ten hańbi samego siebie i hańbi swoich rodziców. Czy może jeszcze mieć Boga w sobie? Słyszeliście, że zostało niegdyś powiedziane: nie cudzołóż. Ci z was, którzy słyszeli mnie nauczającego w innych miejscach, wiedzą, że wiele razy mówiłem o tym grzechu. Tak, zwróćcie bowiem uwagę, iż grzech ten nie dotyczy jednej osoby, lecz dwóch lub trzech. Wyjaśnię to. Ten, kto popełnia cudzołóstwo, grzeszy ze względu na samego siebie. Grzeszy też z powodu swego wspólnika i grzeszy, narażając na grzech żonę lub zdradzonego męża, którzy mogą wpaść w rozpacz lub popełnić zbrodnię. To mogłoby się stać z powodu grzechu popełnionego jako czyn zewnętrzny. Jednak ja mówię wam coś więcej. Ja powiadam wam, nie tylko grzech popełniony jako czyn zewnętrzny, lecz samo pragnienie popełnienia go już jest grzechem. Czym jest cudzołóstwo? To gorączkowe pożądanie tego lub tej, która do nas nie należy. Zaczyna się grzeszyć pragnieniem. Kontynuuje się przez uwodzenie, dopełnia się namawianiem, a akt wszystko wieńczy. Jak się zaczyna? Zazwyczaj przez nieczyste spojrzenie. Mówiłem o tym już wcześniej. Nieczyste oko widzi to, co jest ukryte dla czystego, i przez oko pragnienie wchodzi do gardła, głód do ciała, a gorączka do krwi. Pragnienie, głód i gorączka cielesna to początek obłędu.
Jeśli osoba, na którą się patrzy, jest uczciwa, ten, kto szaleje, pozostaje sam, tarzając się jak na rozżarzonych węglach lub posuwa się do oczerniania z zemsty. Jeśli jest nieuczciwa, odwzajemnia spojrzenie i wtedy zaczyna się staczanie w grzech. Dlatego powiadam wam, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już popełnił z nią cudzołóstwo, bo w myślach dokonał już upragnionego przez siebie aktu. Ktokolwiek oddala żonę, z wyjątkiem dowiedzionego nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. I rzeczywiście tak jest. Cóż bowiem uczyni dziewięćdziesiąt oddalonych kobiet na sto? Drugi raz wyjdą za mąż? Jakie będą tego konsekwencje? Ileż można by o tym powiedzieć? Czy nie wiecie, że w ten sposób możecie wywołać niechciane kazirodztwo? Ileż łez wylano z powodu rozpusty? Tak, z powodu rozpusty. To nie ma innej nazwy. Bądźcie szczerzy. Wszystko można przezwyciężyć, kiedy duch jest prawy. Wszystko też można sobie uzasadnić dla zaspokojenia swej zmysłowości, jeśli duch jest rozwiązły. Jeśli kocha się w sposób święty, wszystko można przezwyciężyć. Chłód niewiasty, jej ociężałość, względną niezdolność do prac, kłótliwość, umiłowanie przepychu, nawet choroby, porywczość. Jeśli jednak po jakimś czasie nie kocha się już jak pierwszego dnia, wtedy wydaje się niemożliwe to, co jest bardziej niż możliwe, i wyrzuca się biedną niewiastę na ulicę i odsyła na jej zgubę. W takim właśnie sensie cudzołoży ten, kto oddala żonę. Cudzołoży i ten, kto poślubia osobę porzuconą. Jedynie śmierć rozrywa małżeństwo. Pamiętajcie o tym. A jeśli dokonaliście nieszczęśliwego wyboru, nieście jego konsekwencje jako krzyż. Będziecie dwojgiem nieszczęśliwych, lecz świętych. Nie unieszczęśliwiajcie waszych dzieci, które są niewinnymi istotami narażonymi na największe cierpienie z powodu tej niefortunnej sytuacji. Miłość do waszych dzieci powinna skłaniać was do zastanowienia się setki razy, także wtedy, gdy umrze wasz współmałżonek. Och, gdybyście umieli zadowolić się tym, co mieliście i o czym Bóg powiedział, wystarczy!
Gdybyście potrafili, wy wdowce i wy wdowy, ujrzeć w śmierci nie tyle umniejszenie, ile wywyższenie doskonałości rodzicielskiej. Stać się matką za zmarłą matkę, być ojcem za ojca, który odszedł. Mieć jakby dwie dusze w jednej. Zebrać miłość do dzieci ze stygnących warg umierającego współmałżonka i powiedzieć: odejdź w pokoju, bez lęku o tych, którzy od ciebie pochodzą. Będę ich nadal kochać, za ciebie i za siebie. Kochać podwójnie. Będę ojcem i matką. Nieszczęście sieroctwa nie będzie im ciążyć. Nie odczują też naturalnej zazdrości dziecka w odniesieniu do tego lub tej, która na skutek ponownego małżeństwa zajmuje uświęcone miejsce ojca lub matki, wezwanych przez Boga do innego mieszkania. Kochaj cierpliwie i z uległością twego wzburzonego małżonka. Im bardziej burzy się w nim gorycz ludzkich obaw, tym bardziej zwiększ słodycz wobec niego. Niech powiększa się twoja duchowa jasność, gdy wzrasta ciemność jego ziemskich spraw. Bądź wierna podwójnie, bądź mężna w tym duchowym małżeństwie. Ileż niewiast w przyszłości będzie musiało wybierać między wolą Bożą a wolą współmałżonka. Jednak dojdą one do wielkości, jeśli postawią Boga ponad miłość małżeńską i ponad macierzyństwo.